Nasz Beskid Niski zimą. Niski, śląski. Mieszkamy pomiędzy tymi dwoma. No ładnie jest. Teraz jak wyszło słońce w końcu. Mamy dużo śniegu. No ładnie jest. Tak zimowo. <laughs> Ups. Jak tu przejść? Myślę. Chyba nie mam wyboru. Major mi próbuje zrobić drogę. Chodź, Major. Albo mam pomysł. Major próbuje normalnymi sposobami zrobić przejście. Psimi sposobami. Ja idę naokoło. <laughs> Głowy nisko. Co to ma być? Można by to nazwać leśnym namiotem. Ale no. O. Gałęzie ciężkie od śniegu. Yeah. Dobra, trzeba się przedzierać czasem. Major. Spokojnie.
A to Major robi, gdy mu się śnieg przykleja do łap. Po prostu go odgryza. I zjada. Zemsta za utrudnienie chodzenia. <laughs> Tam góry są zasłonięte przez mgłę. Ładnie jest. I ten śnieg błyszczący się w słońcu. I oby to tak zostało jak najdłużej. Kiedyś jak tak nasypało, pamiętam, z dzieciństwa na przykład, to tak to leżało do marca. Czasem nawet też w marcu trochę śniegu było. Teraz potrafi taki śnieg w tydzień zniknąć. No nieciekawie. Najpierw czego odśnieża. Na drodze problem. Bo ludzie wolniej jeżdżą <laughs> i bardziej ślisko. A potem to znika. No jak to tak? Niech ten śnieg zostanie jak najdłużej. Major lubi śnieg, Major kocha śnieg. Kocha wodę w każdym stanie skupienia. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem. Na razie.